I witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony ArczaN z kanału 2 Metry Rozrywki. Moi drodzy, tak mi się bardzo spodobała ta gra od studia Naughty Dog, Uncharted 4 Kres Złodzieja, że musimy kontynuować naszą serię. Musimy, a nawet chcemy. Także jeżeli wy chcecie dalej oglądać tą serię, zostawcie łapkę w górę, tak, dużo łapek, fajna sprawa. I dla nowych widzów subskrypcję tam na dole. Serdecznie zachęcam do subskrybowania. I cóż, jeżeli jesteście gotowi, rozsiądźcie się wygodnie i zaczynamy kolejną dawkę przygód naszego Nathana Drake'a. Co teraz się wydarzy? Nie wiem. W poprzednim odcinku zakończyliśmy prolog. Ucieczka z więzienia okupiona wielką stratą. Brat naszego głównego bohatera zginął. Chyba. Nie mamy potwierdzenia oczywiście. W takich grach nigdy nie wiadomo, co się stanie. Także nie przedłużam i zapraszam na dzisiejszy odcinek. 15 lat później, moi drodzy. 15 lat minęło od wydarzeń w hiszpańskim więzieniu i od straty naszego brata Sama. Co tu się dzieje?
Dobra, dotarłem do dna.
Okej. Aparatura podaje mi, że jesteś na miejscu. Widzisz gdzieś naszą zgubę?
Okej.
Nie, na razie pusto.
<clears throat> Misja podwodna.
U ciebie coś wyskakuje?
To lubię, to lubię.
Niestety nie.
Dobra, płynę dalej z prądem.
Przyjąłem. W kontakcie.
Moi drodzy, malezyjska fucha.
Tak jest.
Mamy tutaj podwodną misję. Fajnie to wygląda.
Ej, jeśli dobrze liczę, została ci 1/4 butli. Chcesz się wynurzyć?
Nie, nie, spokojnie, jestem blisko.
Jeśli zaraz czegoś nie znajdziesz, zwijamy się.
<laughs> Znajdę.
W porządku.
Czego ja szukam tak w ogóle? Szczerze mówiąc nie wiem. Ale popływajmy jeszcze trochę. Ostatnio brakowało mi słowa, jak określić poruszanie się naszej postaci i już mam to słowo, responsywność. Tak, ta postać jest bardzo responsywna. Czuć, że tak powiem, fizykę. Ja czuję w poruszaniu się tej postaci fizykę taką realną. O, mamy tu jakąś znajdźkę. Co my tu mamy? No, bardzo ładny ten podwodny świat. O, znowu jakiś skarb.
Ej, chyba coś mam.
Zepsuł mi się chyba fotel.
Co to?
Nie ma rdzy, kolor się zgadza.
Mi się obniża samowolnie.
Może trafiło w skałę, zanim spadło tutaj.
Co tam mamroczesz?
<laughs> Sorry, to chyba fragment naszego wraku. Muszę być blisko.
No, tu jakieś prądy.
Drażnisz się ze mną, Drake. Oj, drażnisz.
Tu jakieś pozostałości opony. Mamy wrak.
A, tu jesteś. Mam ją.
Dobra, jak to wygląda?
Pobijana, ale cała.
Wpłyńmy do środka, da radę.
Może i da radę.
Okej, spróbujmy.
Zobaczymy. Klikamy trójkąt. Pyk. Dało radę.
Jest.
Otwieramy. I co w środku?
Wow!
W środku jakiś ładunek.
Rybki lubią pływać. Jestem w środku. O, większość ładunku jest na miejscu.
Dobrze zabezpieczony. Dobra, co my to mamy w ogóle?
Policzmy 1, 2, 3, 4. Okej, wychodzi mi, że brakuje dwóch skrzyń. Poszukam ich.
Czekaj, a może najpierw wypłyniesz i zmienisz butlę?
Skrzynia musi być niedaleko, dam radę.
Jedna jest tutaj.
A, znalazłem jedną.
No, wyciągniesz, dasz radę, czy nie dasz rady?
Ach, cholera. Skrzynia jest zakleszczona pod przyczepą.
Wiesz co? Najpierw zabezpiecz tę drugą skrzynię, a potem podniesiemy ci przyczepę.
To dlatego zarabiasz więcej ode mnie.
Gdzie może być ta druga skrzynia?
Ta, jasne.
Może niedaleko. O, jest. Jest i ona, jest i ona.
Aha, mam drugą.
Mamy jedną, jeszcze druga. Przenieś ją do przyczepy. Już dopływamy.
W porządku, do miłego.
Dobra, weźmy ją, włóżmy tutaj gdzieś. Musi być ciężka. Weźmy ją tam.
Dobra, pierwsza skrzynia zabezpieczona.
Dobry timing. Jesteśmy nad tobą, spuszczamy suwnicę.
Dobra, teraz trzeba podpiąć cały kontener, tak?
Uwaga, schodzi.
Jest suwnica. Trzeba nakierować.
Dobra, jest na miejscu. Podepnij przyczepę, podniesiemy ci ją trochę.
Za co by to podpiąć?
Okej, mam linę. Zrobię pętlę wokół jednej z osi.
Okej.
Powinno trzymać.
Tak.
Aha, musimy pętlę opłynąć. Fajnie, fajnie to rozwiązane. Bardzo mi się to podoba.
Dobra, jeden z głowy.
Drake, miej oko na poziom powietrza.
A, spokojnie.
Dobra, moment. Się trzeba tu obrócić, oberka zrobić. Weźmy to. Opłyńmy sobie. O, no. Są jakieś prądy. No kurczę, z tym krzesłem, moi drodzy.
Jest drugi.
Dobra.
Okej, przyczepa podpięta, wciągajcie.
W porządku, tylko odpłyń stamtąd trochę.
Dobra, odpalaj.
No to w górę.
No jest. Dobra, podniesiony.
Można by teraz tą skrzynię podnieść.
Okej, tyle wystarczy?
Tak, z zapasem. Nie przygniecie mnie?
Mam nadzieję, że mnie nie przygniecie właśnie.
Zobaczymy.
Dobra, mam drugą skrzynię. Ustawię ją przy pozostałych.
Płyńmy teraz do środka. O, <clears throat> no, jest ciężko. Dobra, mamy to, moi drodzy. Skompletowaliśmy cały ładunek.
No właśnie, no właśnie. I po bólu.
Teraz trzeba zapiąć pas. O kurczę, te detale. Wszystko tutaj. Ojej.
O rany. No to mamy cały ładunek. No i zostało mi tlenu na 5 minut.
Jezu. To może powinieneś tam jeszcze zostać i poszukać jakichś innych skarbów.
Aj, moi drodzy.
Na dzisiaj starczy.
Muszę chyba wymienić ten fotel.
Chcesz podwózkę?
<laughs> A chętnie.
Daj znać, jak będziesz na suwnicy.
Dobra, podwózka, okej.
Dobra, jestem. Wyciągnijcie mnie stąd.
Jasne. Robi się.
No tam co? Jakieś kłęby, dymy. No dobra. Wynurzamy się, wynurzenie nastąpiło. Jest fajnie.
Patrz na to cacko. Jak się czujesz?
O, znacznie lepiej niż w tej rzece. Będę cuchnął rybą przez tydzień.
Bardzo ładna okolica.
Dobra, idziemy do ciebie, czekaj.
Czekam. Co tam, chłopaki?
Robota wykonana. Robota wykonana, moi drodzy. A ja znowu się muszę podsunąć do góry. Masakra. Chyba sobie wezmę inne krzesło. No, nic się nie zmienił nasz Nathan. Ale się postarzał.
Dobrze, że jesteś, Drake.
Zarost ma.
Ach, ja też się cieszę.
Zrzuć mi butlę.
Robi się...
Dzięki.
Ale skok.
Wow, lekka ta butla.
No wiesz, żebyś miał mniej dźwigania.
Dobrze, moi drodzy. I co teraz? Tędy nie?
Okej. Załatwione. Nie cierpię tej papierologii. Dokończymy to później.
Mój bohater.
<laughs>
<laughs> Chodź, pokaż, co wyłowiłeś.
No, zobaczmy, co to za ładunek.
Ej, może następnym razem dasz komuś innemu się wykazać. Może byś odpoczął.
Nie, nie, dzięki. Wolę nurkować niż siedzieć za biurkiem.
Okej. Tak czy owak, na następną fuchę trochę sobie poczekamy.
Co ty mówisz, a co z czwartkiem? No nie no, proszę cię.
Przebili naszą ofertę.
Chyba sobie żartujesz.
Konkurencja nie śpi.
No i co teraz? Otwórz, no.
Dobra, co my tu mamy? Poczynisz honory?
PFK, dawaj.
Tak, jasne. Dzięki. Wow. Patrz na to. Miedziane skarby. <laughs>
Złomiarze by się ucieszyli.
Zdziwiłbyś się, ile to coś jest warte. Klient nieźle zapłaci za to zlecenie.
Nie lepiej byłoby to przetopić na miedziaki?
<laughs> Chodź, idziemy to opić. Stawiam pierwszy.
Picie razem z wami? <laughs> O nie, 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 nie ma mowy.
Co, znalazłem miedziane zwoje?
Życie mi miłe.
Miedziane druty?
Jeśli nie masz nic przeciwko, uzupełnię dokumentację i pojadę do domu.
Ajajaj.
Innym razem, co?
No dobra, jak tam chcesz. Ej, dobra robota.
Dzięki.
Myślałem, że jakieś skarby tutaj, skarb narodów czy coś, a tu miedź zwykła, no. Nie ciekawie.
Ej, Nate, Nate, czekaj no.
Ej, co tu robisz?
Mam dla ciebie prezent.
Prezent. A co to?
Nowe informacje o tym wraku, wiesz, u wybrzeży Malezji.
<laughs> O nie.
A, statek jest cały.
A?
Można zgarnąć ładunek.
Faktycznie uparta z ciebie bestia.
I? Przyszła kasa na sprzęt, wszystko jest gotowe. Z wyjątkiem mojego asa. Jedynego, któremu powierzę tę robotę, ale on ma cykora.
A od początku byłem na nie.
Nathan ma cykora? No nie.
A czy ten twój człowiek załatwił pozwolenia?
Nie no, nie ma szans. Nie załatwił ich, bo nikomu ich nie wydadzą.
No, oczywiście.
Ale Nate, to nawet lepiej, zrozum. Jak nie ma pozwoleń, to nie ma konkurencji. Ten statek już jest nasz.
Nie masz pozwolenia, nie jedziemy.
Skąd on się zrobił taki służbista?
Nate, zarobisz na emeryturę.
No, od czasu śmierci swojego brata?
Swoją i moją. Stary, nie wiem jak ty, ale ja nie chcę robić za złomiarza przez całe swoje życie. A ty?
Wolę to niż odsiadkę. A. Słuchaj, ja odpadam. Co i tobie radzę.
Nathan, weź.
Okej, weź to ze sobą. Proszę cię, dobra?
Nie zamierzam zmieniać zdania.
Prześpisz się z tym jeszcze, prawda?
Pozdrów Karle i dzieciaki, okej?
Tak. Bez ciśnienia, Nate. Ale przemyśl to.
Zgodzi się, widzowie, czy się nie zgodzi?
Postarałeś się z tym Jameson, jakby nie patrzył.
Mi się wydaje, że się zgodzi. Co my tu mamy? Odwróć.
Obszar poszukiwań zawężony. No, to by było znalezisko. Skurkowaniec. Nie, nie ma.
<laughs> Już myślałem.
Wy też idziecie do szuflady.
Sporo tych teczek. O, to jest jego jakaś tam baza. Zwyczajne życie, moi drodzy. I co z tym zwyczajnym życiem, moi drodzy, będzie? Zobaczmy, poszukajmy tu czegoś ciekawego. Co to jest?
Hiszpański dublon z niemieckiego ubota w samym sercu dżungli. Kto by się spodziewał?
Tu są jakieś jest dziennik.
Sir Francis Drake dostał kulkę za Sully'ego.
Zbadaj przedmiot. A, znamy to z poprzednich części.
Piękni i młodzi.
Odwróć. Czytaj. Znalazłam je w starym aparacie. Pewnie chciałbyś je mieć. No, fajnie. Odłóżmy. Co dalej, moi drodzy? Co to jeszcze można znaleźć? Jakiś posążek?
Parę lat temu poznałem twojego tatę.
Fajna baza. Dobra, co tu dalej? O, tu coś jeszcze jest? Czaszka. Czaszka, moi drodzy, jest.
To jedno z moich dziwniejszych znalezisk.
Wszystkie znaleziska Nathana. Dobrze. Co tu dalej mamy?
Sir Francis i jego zagadki.
Nawet nie wiadomo, co to jest. No dobrze.
No, to była szalona jazda.
Zbadaj przedmiot. Royal Inn. Przeczytajmy. Nate, co tam słychać? U mnie to, co zazwyczaj. Nic grubszego, ale wystarcza na rachunki i zapas wina w piwniczce.
W innym życiu.
Zwiększyłam coś, co na pewno by cię zwęszyłam coś, co na pewno by cię zainteresowało. Jeśli kiedykolwiek zmieniłbyś zdanie, daj znać. Chętnie bym się z tobą gdzieś wyrwała. Buziaki, Chloe. Chloe też kojarzymy. Odłóż. No odłóżmy. Co tu jeszcze ciekawego jest? A to?
A styl trochę mi się zmienił.
No, trochę tak. Fajne, fajne, fajne smaczki z poprzednich części. Nie powiem. No, zabawkowy pistolecik.
<laughs> Tak.
O!
Idą tu, kryć się. Otoczyli mnie.
<laughs>
Trafiony. Spróbuj tego. A masz. O, w porządku. Żryj plastik. Nie daj się zaskoczyć, Nate.
Nie ma amunicji.
Wracam do gry. Mam cię.
Fajna opcja.
Pełna profeska. O nie, nie, nie mam amunicji. Gotowy do akcji. Nara. Masz nauczkę.
No i co tu teraz?
Bywaj. Haha, tak to się robi.
Mamy tu jakieś, kurcze, minigry. Znaczy minigry. Jakby taki samouczek. A co ja mam?
Żryj plastik. No i po wszystkim. A posprzątam innym razem.
I po wszystkim. Postrzelamy.
Tak, już idę.
O, idziemy na dół. Fajna opcja. Fajna opcja zaimplementowania samouczka na zasadzie strzelania.
No, koniec zabawy.
Jak tam strzelać, jakby kto nie wiedział. Fajna opcja. To spodobało mi się to. To jeszcze czegoś takiego nie widziałem w żadnej z gier. Naprawdę. Co my tu mamy? Jesteśmy w domu. A, jesteśmy w domu Nathana. Pomyszkujmy. Tu garderoba, łazienka. No ale chyba trzeba iść na dół, prawda? Wołali na jedzenie. Jedzenie zawsze spoko. Idźmy coś zjeść. Klimatyczna muzyczka.
Długo tam siedziałeś.
No, sprawdzałem coś.
Więc tak to się teraz nazywa.
<laughs> Mówię serio.
Przyniesiesz coś do jedzenia?
Ja myślałem, że gotowe będzie.
Zaraz skończę.
O, jasne, robi się.
Dzięki.
Zerknijmy, czy coś w lodówce jest. Do żarcia. Pełna lodówka, widzowie. No to będzie. Piwo weźmiemy. A, ta jest.
To jest to.
Tylko, że miałeś przynieść coś do jedzenia, no. Tu się coś gotuje. O, tu jest jedzenie, tak jest. No tak jak tytuł misji, tytuł, że tak powiem, epizodu, normalne życie. Co tu dużo mówić.
Koniec. <laughs> Okej.
Skończyłaś?
Tak.
No.
Wiesz, jest pewnie przydługi i ma literówki, ale od czego jest korektor, no nie. O, ale zgłodniałam.
To nieźle.
Mhm. Co? Co u ciebie?
Proszę?
Mm?
No nie zrozumiałem.
<laughs> Tak, przepraszam. Jak minął dzień?
No, było w porządku.
Mhm.
Kolejny piękny dzień w raju.
Mhm.
Dzisiaj wyłowiłem trochę śmieci z rzeki, wyobraź sobie.
Mm.
Tak.
Chociaż sobie popływałeś.
<laughs>
Trafiłeś na coś ciekawego? Hmm?
No to. Kilka perełek na przykład. Ciężarówkę sprzed ponad 100 lat. Dasz wiarę? Przez rdzenny lud zwaną pick-upem.
Weź, przestań.
Jeszcze jakieś w sumie same nudy. A jak tam artykuł?
Więc na początku miał być to lekki tekst na temat turystyki w Bangkoku, ale naczelny chyba się skrzywi na moje ujęcie tematu, bo wiesz, moi rozmówcy, jak jeden mąż narzekali na brudne powietrze, które uderza cię w płuca od razu, jak wysiadasz z samolotu.
Oho. Wszystko kusi. <laughs> Jedź na tą wyprawę. Jedź. Znajdź ten statek.
Zmieniłam koncepcję i zaczęłam pisać quasi-elegię o mieście.
A! Co?
Gdzie jesteś?
W Malezji.
No, tu jestem. Ktoś mnie dźga widelcem.
Czyżby?
Co? No co? Mów dalej. A to jest bardzo ciekawe.
Mhm, na pewno.
O, to o czym jest ten mój artykuł? O?
Co? Że ten?
Że tamten, że ten, że tamten.
Mhm.
Aha. No, może to.
O ludziach tych, no z Bangkoku. I o smogu, który im wszystkim komplikuje życie i nie da się oddychać.
Zgadłem, <laughs> czy nie?
Wow.
Dobra, przepraszam.
No nie, no prawie ci się udało, naprawdę.
Byłem przecież blisko, prawda?
Mhm. W sąsiednim stanie, ale tak, bardzo blisko. <laughs> Jameson namawiał cię na fuchę w Malezji.
Daj spokój, Jameson zawsze mnie na nią namawia.
Słuchaj, Nate, uważam, że powinieneś ją wziąć.
Kiedy ja nie chcę. Serio. On przecież nawet nie ma pozwoleń. Dawno ustaliliśmy, że nie wchodzimy w takie interesy, bo nie warto.
Dobrze, ale słuchaj, nie ryzykujesz aż tak dużo. Wiesz, jeśli chodzi o pozwolenie, to zadzwoń do Sullivana.
Nie, nie chcę.
Nie widzieliście się od 2 lat.
Elena, czy możemy zmienić temat?
Po prostu nie chcę, żebyś odmawiał przez wzgląd na mnie.
Odmawiam przez wzgląd na mnie, okej?
Skomplikowane to wszystko.
Doceniam twój gest. Chodzi o to...
Nathan, który był taki bardzo hura do przodu, przygoda
To może ja jednak pójdę sobie pozmywać się.
Siedź, ja pójdę. No zostań.
z poprzedniej części,
Zmywałeś wczoraj.
Nie, ty gotujesz, ja zmywam, okej?
teraz jest domatorem, no, można by tak powiedzieć.
Daj no. Daj mi chociaż jakoś zasłużyć na to, czy coś, albo wygrać obiad.
Chcesz wygrać obiad?
Tak, na tej maszynce do grania założę się, że pobiję twój rekord.
Zaraz, zaraz. Chcesz coś wygrać na mojej maszynce do grania?
Strach cię obleciał.
Nawet nie wiesz, jak to się nazywa.
Ale ja nie muszę wiedzieć, jak się nazywa.
<laughs>
Widziałem, jak grasz. Trzeba biegać i skakać, a ja mam wrodzony talent do tego, sorry.
A ten
A,
To jak będzie, kurczaku?
odcinek chyba będzie taki cinematikowy.
Zakład?
jak chcesz. Dobra, kowboju.
Co to jest? O, moi drodzy.
Okej, patrz i ucz.
PlayStation pierwsza chyba wersja, czy druga?
Uczę się jak cholera.
Pierwsza. Ja pierdzielę, lokowanie produktu.
I to już?
Nie, musi się wczytać.
PlayStation, moi drodzy.
Wczytać.
Tak.
No strasznie długo to trwa.
I co? Będziemy... <laughs> Moi drodzy, gram w
Cierpliwości.
Coś włączasz, to powinno się...
PlayStation, żeby sobie pograć w PlayStation.
Okej, jedziemy.
I co teraz?
Crash Bandicoot.
Crash Bandicoot.
Jakiś problem?
Nie, nie, tylko... Jak się to włącza, co?
Może wciśnij start.
No przecież wiem, już mam.
Jasne.
Okej. I co? I będę...
Okej, musisz biec w kierunku kamery.
Aha.
Biec do kamery, rozumiem.
A kółko to atak z obrotu.
Z aparatuka!
Okej, uciekaj przed głazem.
Dlaczego ten kamień mnie goni?
A!
Po prostu
No nie!
<laughs> Nie,
Co?
spadłeś do dołu.
tu się jeszcze steruje.
Wiem, jak mogę stąd wyjść?
Ty.
Nie żyjesz.
To nierealistyczne. Ja bym wyszedł.
No, dobra, tu się skacze.
Naucz się wspinać. To się naprawdę czasami przydaje.
Dobra. O!
Nieźle.
No nie?
Użyj ataku z obrotu.
Dobrze. A! A! Dobrze, dobrze.
O, tak, świetnie.
Nieźle, nieźle.
No.
Jamraj.
Wygląda jak lis.
Jest od nowa?
Tak, lis wygląda.
Nie.
Łap te owoce.
No ale powiedz mi po co?
Za 100 owoców dostaniesz życie.
Ile? 100? A komu by się chciało zbierać tyle owoców?
Moi drodzy, to jest bardzo ciekawa sprawa.
Cóż mnie...
<laughs>
Lis tego nie potrafił.
To jamraj.
A.
Zupełnie nie przypomina jamraja.
Widziałeś kiedyś jakiegoś?
Nie, ale na pewno nie noszą adidasów. O, niezła grafika. Prawda?
Mhm. Okej, rozwal pudełka.
Dlaczego lis rozwala skrzynkę?
To jamraj, taka już jego natura.
To lis, to niezbyt realistyczne.
Okej.
To było całkiem niezłe.
Nie wiem, co tu trzeba robić, co tu się zbiera.
Ale po co kradnie te owoce? Lisy ich nie jedzą.
Nie kradnie, tylko zbiera.
Zabiera cudzą własność, czyli kradnie.
<laughs> Kto to mówi?
Co?
Nic, nic.
Znowu się nabijasz.
Skup się.
Okej, dobrze poszło. O,
Biedny lis.
To jamraj.
Best score. Pobiłem? <laughs> Nie, pobiłem rekord. No niestety, no nie udało się.
Co? To już koniec?
Sam się prosiłeś. Ach.
No bez żartów. <laughs> Prawie mi się udało.
To spróbuj jeszcze raz. Podbijam stawkę. Jak znowu przegrasz, umyjesz mój samochód.
Serio? Taka jesteś teraz cwana, tak?
Jest taki specjalny niski poziom trudności. Może ci włączę?
Wow.
I ja tak robię.
Oj, doigrasz się, doigrasz.
A co mi zrobisz? Co mi zrobisz?
Ostrzegam cię.
Nie w grze, tylko tutaj.
Ostrzegam. Nie, no nie żartuję.
No co zrobisz? No pokaż, co <laughs> tutaj.
No i co? Co? No i co teraz? Co teraz, ha? <laughs>
O! Zasłońcie oczy.
Jesteś szczęśliwy.
Coś się będzie działo.
Tak, oczywiście.
Nie sądziłem, że to będzie taka nudna misja i nudny odcinek, w sensie nudny. No ma swoje uroki, prawda?
Hmm?
Normalne życie w końcu.
Serio?
Chodź tu.